Jesteśmy w studiu nagraniowym Teatru Buffo, skąd inąd pewnie znane ci rejony, bo tak naprawdę 98 to jest studio Buffo.
Tak. Studio Buffo, tak, sentymentalną podróż właśnie odbywamy. Tutaj zaczynałam stawiać swoje pierwsze kroki profesjonalne na deskach Teatru Buffo, musical Metro, który zresztą słychać teraz za ścianą. Właśnie chłopaki i dziewczyny pięknie grają i tańczą i śpiewają. Także no tak, fajnie, że możemy tutaj się spotkać. Super.
Gdzieś tam przez te parę lat, jak udzielałaś tych wywiadów, mówiłaś o Buffo, że to nie była najłatwiejsza szkoła życia, że to było gdzieś tam poświęcenie, trochę bardzo dużo jakby wymagało od ciebie, jako ile wtedy miałaś lat?
13.
13.
13, 14, no. Do 17 roku życia pracowałam w Teatrze Buffo. Tak, to prawda, nie była to najłatwiejsza lekcja życia, ale teraz jak mam już te 32 lata, to wiem, że więcej nauczyłam się z cierpienia niż z przyjemności. <laughs> Więcej lekcji wyniosłam tych mądrzejszych i tych, które dały mi wyciągnąć dużo mądrych i fajnych wniosków. I jednak cieszę się, że tutaj się spotykamy, bo tak naprawdę to był mega dobry fundament. Właśnie, wiesz, taka ostra, ostra jazda bez trzymanki dla 13-14-latki. Później już mnie nic nie zdziwiło.
To jest kwestia tego, że Józefowicz jest tyranem, który wymaga, czy to jest kwestia tego, że młoda dziewczyna opuszcza swoje miejsce zamieszkania, swoje miasto, zdaje się na łaskę Wielkiej Warszawy i niełaskę.
I niełaskę. <laughs> Wszystko na raz, bo tak, tak jak wcześniej powiedziałam, miałam 14 lat, wyprowadziłam się z domu rodzinnego, gdzie wszyscy byli w totalnym szoku i moi rówieśnicy, i też znajomi moich rodziców, i sami też rodzice, ale jakby, wiesz, wszyscy podekscytowani, że właśnie angaż w Teatrze Buffo, że najmłodsza aktorka teatru, Jezu, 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 i nagle się okazało, że jestem sama w Warszawie. Ale mimo, że wypłynęłam na głębokie wody, nie żałuję tego w ogóle. Uważam, że to była jedna z najlepszych decyzji w moim życiu, ale wracając do pytania, rzeczywiście to był dosyć duży hardcore i dla nastolatki, która ma burzę hormonalną, dla dziewczynki, która jest jakby sama sobie, ma nowych znajomych, bez rodziców, zarabia pierwsze pieniądze, sama się utrzymuje, uczy się tej niezależności, odpowiedzialności za samą siebie. No i też miałam taką jakąś taką, może nie tyle co presję, ale świadomość tego, że to jak teraz potoczy się, jak teraz zaprogramuję swoje ruchy, od tego będzie zależało jakby kolejne, wiesz, losy mojego życia.
Mhm.